Być może się zastanawiasz, co Ci da założenie firmy szkoleniowej. Pytanie jest poważne, bo to jest gdzieś kwestia decyzji, czy warto jest inwestować w to swój czas, jakieś pieniądze, zaangażowanie. To jest poważna decyzja. Ja może powiem, co mi dało to, że założyłem firmę szkoleniową. Po pierwsze, uwolniłem się od swojego pracodawcy. Pracowałem w Mercedesie, nie było źle, miałem służbowy samochód, miałem kartę paliwową, sprzedawałem Mercedesy. Także to nie była zła praca, ale chciałem być wolny, chciałem decydować o swoim losie, chciałem mieć wpływ na swoje życie, chciałem mieć trochę więcej pieniędzy, ale też nie chciałem zaciągać żadnych kredytów, pożyczek, więc zrobiłem to na zasadzie tego, co wiem, jak to zrobić. I nawet żona powiedziała, że mogę wziąć pożyczkę. Żadnych pożyczek, żadnych kredytów. Po prostu zakładam firmę szkoleniową i działam. I tutaj to przyniosło skutek dosyć duży, no bo uwolniłem się. Wyremontowałem, wykupiłem mieszkanie, wzięliśmy ślub z żoną z własnych pieniędzy, sam jakby na to, że powiem sobie zapracowałem, nie musiałem nigdzie pożyczać. Naprawdę mogę powiedzieć, że gdzieś tam dzięki temu, że założyłem firmę szkoleniową, zaczęło mi się lepiej życie układać, bo mogłem sobie pozwolić na niejedną rzecz, na którą bym sobie nie pozwolił, będąc pracownikiem, będąc gdzieś na etacie, bo w ten czas te moje zarobki byłyby po prostu określone do pewnej kwoty i nie więcej. Tak też było. W momencie, kiedy założyłem firmę szkoleniową, zarobki były naprawdę różne. Ważną kwestią jest to, że wkładając w interes 200 zł, bo tyle włożyłem w firmę szkoleniową własną, wkładając 200 zł, ja wyciągałem miesięcznie od 10 tysięcy wzwyż. Były miesiące, na przykład jakiś tam grudzień, w którym wyciągnąłem 40-50 tysięcy, dlatego że akurat budżety się zamykały w firmach. W związku z tym gdzieś tam po prostu tych szkoleń było dużo więcej. Zarobki naprawdę są dobre, na pewno dużo większe niż jest się u kogoś trenerem, gdzie się u kogoś pracuje, bo tutaj po prostu masz wpływ na to, ile zarobisz. Ja zrealizowałem jakąś część swoich pragnień, swoich marzeń, dzięki temu właśnie, że miałem firmę szkoleniową. To pozwoliło mi realizować swoje pragnienia.
I tobie też to wyjdzie, dlatego że jeżeli pracujemy, wiemy co zrobić, a ja ci powiem, co masz zrobić, jak masz to zrobić, gdzie się reklamować, jak się reklamować. Powiem ci to wszystko tak, byś mógł, czy mogła na tym rynku zaistnieć i też zarabiać. Być może się zastanawiasz, czy ja robię to, aby dobrze dla siebie, bo przecież jeżeli ty założysz firmę szkoleniową, będziesz moją bezpośrednią konkurencją. No tutaj chciałbym cię uspokoić, że tak naprawdę konkurencja zawsze jest korzyścią dla klienta, bo przecież to klient zyskuje lepszą ofertę, lepszą usługę. Prawda jest taka, że Polska jest za duża, byśmy walczyli o tego samego klienta. Tu jest tak dużo firm, które korzystają ze szkoleń, że no, nie będziesz moją konkurencją, dlatego że gdzieś będziesz w Polsce, gdzie ja nie będę. A w związku z tym to nie jest konkurencja. To po prostu jest normalny rynek szkoleniowy, gdzie tych firm powinno być więcej, by klient mógł sobie wybrać to, co chce. Ponadto każdy z nas ma gdzieś inną specyfikę działania i jakby działa w innej niszy, ma innego klienta. Ja specjalizuję się w szkoleniach stricte trenerskich z wystąpień publicznych, a w związku z tym tutaj praktycznie ta szansa, że wejdziemy sobie w konkurencję, jest znikoma. Naprawdę znikoma. Więc to nie jest tutaj akurat dla mnie jakimś powodem, by nie dać Ci wiedzy. W związku z tym, jeżeli ja nie czuję w Tobie konkurencji żadnej, w sensie takim, że nie walczymy o tego samego klienta na tym samym podwórku, więc jeżeli ja nie czuję zagrożenia, będę mógł Ci przekazać pełną swoją wiedzę, całą, tą, która pozwoliła mi odnieść sukces. Podzielę się z Tobą, dam Ci wsparcie, byś i Ty mógł czy mogła działać na tym rynku w 100%, tak, by odnosić sukcesy. Tak pomyślałem sobie, że teraz pojedziemy do mojego biura. Pokażę Ci, gdzie działam, gdzie prowadzę te szkolenia, jak wygląda moja sala szkoleniowa, biuro. Tak byś zobaczyła, że to wszystko jest realne. Zacząłem z kwotą 200 zł. Dzisiaj mam biuro, które jest w centrum miasta Poznania. To biuro, że tak powiem, jest w biurowcu, w Otanerze. Biuro się ładnie prezentuje. Są dogodne warunki do nauki, do tego, by klient się dobrze czuł. Ja też mam jakby dla siebie, że powiem, lepsze warunki, bo to mi pozwala popracować, tak? Chciałbym zaznaczyć, że to biuro jest wyłącznie dla mnie. Także firma szkoleniowa jest naprawdę gdzieś tam odważną decyzją w życiu, ale też otwiera drzwi na możliwości, na to, by realizować swoje marzenia, pragnienia, jeździć po, że tak powiem, różnych miejscach, Na samym etacie nie zawsze to się uda. Przynajmniej ja jestem z tego zadowolony, że założyłem firmę szkoleniową, mi to wiele dało. Co też jest ważne, to wzmocniłem sam siebie, gdzieś stałem się bardziej pewny siebie, zdecydowany. To wpłynęło na moje życie, jakby nie patrzeć na to. Także teraz jesteśmy już w centrum i dojeżdżamy do biura. Biuro jest w biurowcu typu Altaner. Biuro jest trochę specyficzne w sensie samego budynku, bo jest w stylu angielskim tak troszkę. To znaczy, że wnętrze jakby tutaj tego hall, korytarz na wszystkich piętrach jest przeszklony. Wbija nam się do środka dużo słońca. Wbija nam się dużo słońca do środka. Także dzięki temu mamy jasne to biuro, ten biurowiec. No wjazd do garażu jest fajny, bo jest naprawdę pod kątem bardzo ostrym. Co widać. Tak, co widać. Jest trochę do manewrowania. No ale biuro akurat z garażem to jest rewelacja, dlatego że nie muszę się martwić o to, czy jest wolne miejsce do parkowania, tylko po prostu przyjeżdżam, wjeżdżam do garażu i już jestem. Na pewno bym tego nie zamienił na inną formę, no bo strefa niestety nie zawsze są miejsca. Czasami ludzie trochę narzekają, że trzeba chwilę poszukać miejsca do parkowania, no ale cóż, no nie jesteśmy w stanie zadowolić wszystkich, ale jednak lepiej jest mieć biuro gdzieś w centrum miasta, niż chociażby gdzieś na prowincji, gdzie ktoś by miał jechać PKS-em, no to kłopot byłby, tak? No, parkowanie to wymaga tutaj trochę zachodów. Dobrze, na chwilę się wyłączę i przejdę na ręczną kamerę. Pozdrawiam. Także idziemy teraz do biura. Pokażę Ci, jak ono wygląda.
Tu, żeby jechać windą, mamy specjalną kartę. Mamy specjalną kartę i idziemy na czwarte piętro do biura. No, chwilę to potrwa, zanim ona sobie ruszy, ale jest winda przeszklona, gdzie możesz zobaczyć biuro, jak biurowiec, jak wygląda w środku, jadąc na górę. Tak jak mówiłem, biurowiec jest w stylu brytyjskim, gdzie wewnętrzna część biurowca jest przeszklona i daje to taki efekt ciepłego miejsca, też spokojnego. W tle widać windę z tyłu. Tu. Tak. Tu jest sala szkoleniowa moja, na której prowadzę szkolenia. Sala ta z 25-30 metrów, już nawet dokładnie nie pamiętam. I sala ta naprawdę jest efektywna. Jak możesz zauważyć, na końcu sali mamy krzesła, które są w stosy poustawiane tak, żeby w ciągu dnia mieć miejsce. Tu jest jakby dyżurna kamera, którą wykorzystuję podczas szkoleń, by pokazać uczestnikom efekty ich pracy. A tu z kolei Że tak powiem, na dole masz biurko, gdzie mogę sobie, że tak powiem, wyciągnąć laptopa, postawić, że tak powiem, materiały i pracować. U góry można za projektor, ale nie ukrywam, że projektor używam bardzo rzadko, dlatego że skupiam się jednak na szkoleniach warsztatowych, gdzie ludzie ćwiczą, gdzie mogą nabyć konkretne umiejętności tu i teraz. Wychodząc ze szkolenia mają wiedzę, a nie tylko wiedzę teoretyczną. Także to jest dosyć istotne. A już tak przy okazji, przy szkoleniach z wystąpień publicznych często używam właśnie to lustro, które jest, są to drzwi po prostu szklane, ale to lustro pozwala nam ćwiczyć postawę, komunikację, gdzieś tam jak robić dobre wrażenie, budować wizerunek. Także no jest to przydatne. No oczywiście to jest taka jedna strona, druga strona jest to, że mamy tutaj w tym momencie taki mały aneks kuchenny, gdzie możemy sobie spokojnie wypić herbatę czy kawę. Drugim pomieszczeniem, z którego korzystam, to jest to pomieszczenie, w którym nagrywam szkolenia na wideo, tak zwane na ścianę, czyli stoję, że tak powiem, tu z tej strony, a tutaj akurat jest oświetlenie, tutaj kamera i tutaj nagrywam część swoich materiałów. Oczywiście tutaj mamy stół, który służy mi do prowadzenia webinarów, które, że tak powiem, są czasami częścią szkolenia. Także to miejsce wykorzystuję przy tych szkoleniach właśnie wideo, przy szkoleniach online. Tak więc to jest moje miejsce pracy. Tu pracuję. Chciałem powiedzieć, tu żyję, bo po części też tak można powiedzieć, że czas, który tu spędzamy, jest czasem, w jakim tu żyjemy. Tak to wygląda mniej więcej. Oczywiście nie krępuję się używać swojego wizerunku, dlatego że większość osób ma z tym trochę trudność, żeby pokazać siebie, ale dzisiaj jest tak, że ludzie kupują od człowieka, od ciebie, a nie od firmy. A w związku z tym, jeżeli możesz eksponować firmę poprzez swój wizerunek, to zyskujesz o wiele więcej Więcej osób do Ciebie przyjdzie, większe zaufanie zdobędziesz, a przecież na tym Tobie zależy, tak samo mi na tym zależy, dlatego sobie to bardzo mocno chwalę i nie krępuję się swojego wizerunku. No cóż, co mogę Ci powiedzieć w ostatnich słowach tego nagrania, to to, że to szkolenie, jak założyć firmę szkoleniową, pozwoli Ci odnieść sukces na rynku, wejść na niego, dlatego że unikniesz wielu pułapek, jakie stwarza ta branża. Dzięki temu będziesz mógł ćwiczyć lepszą jakość, a nie naprawiać błędy. Dzięki temu będziesz mógł zdobywać większy rynek i cieszyć się przyjemnością tej prowadzenia działalności, przyjemnością działania, a przecież o to chodzi. Tak więc teraz to, co trzeba zrobić, to podjąć decyzję, by wziąć udział w tym szkoleniu, by poznać tajniki, by poznać szczegóły, by zdobyć wiedzę, jak odnieść sukces w tym biznesie, jak założyć firmę szkoleniową, jak na tym rynku działać, jak sukcesywnie promować nowe produkty. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia przy następnych nagraniach wideo, czyli już jako samo szkolenie. Pozdrawiam.